Przed mikrofonem Karol Czeszowiec, zapraszam na program Gościniec Radia Września. Dziś będzie bardzo ładnie, zarówno od tej strony wizualnej, jak i tej strony wokalnej. Naszymi gośćmi dziś są pani Ewa Sławska, organizatorka Festiwalu Piosenki Obcojęzycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jedna z uczestniczek, Anna Wardęska. Cześć, Aniu.
Dzień dobry.
Nie ma drugiej naszej organizatorki, pani Kingi Dębickiej. Serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Mam nadzieję, że się kiedyś jeszcze u nas pojawi. Szanowne panie, czy była w tym roku myśl, żeby festiwal się nie odbył znowu? Pani Ewo?
Wręcz przeciwnie. Była myśl, żeby zrobić wszystko, żeby się odbył. W zeszłym roku nam się nie udało festiwalu przeprowadzić.
No to był ten początek pandemii, kiedy naprawdę nie wiedzieliśmy, co się dzieje.
Dosłownie tak, kilka dni przed właściwie terminem tego festiwalu no, ogłoszono pandemię, także zostaliśmy z dyplomami, nagrodami, z przygotowanymi wszystkimi rzeczami po prostu na lodzie, można <laughs> powiedzieć.
Mhm. Ale w, ale, ale w tym roku rozumiem, że już nie było takiego ryzyka. Od początku myślała pani z, z pani koleżanką, że to będzie na pewno, choćby się waliło i paliło.
Zarezerwowałyśmy na początku września Wrzesiński Ośrodek Kultury z zamiarem właśnie organizacji dwudziestego siódmego Festiwalu Piosenki Obcojęzycznej. I mimo różnych perturbacji tutaj od tego początku roku szkolnego, no, nadzieja nadal pozostała, organizujemy, myślę, że się uda.
Wiele imprez przeniosło się do internetu. Jak będzie wyglądał ten internetowy, jeśli tak można określić, festiwal? Wirtualny nie, bo przecież artyści będą w rzeczywistości, na żywo, tyle że nie będzie można do nich ich zobaczyć tak swoim okiem.
Tak, festiwal odbędzie się na deskach sceny Wrzesińskiego Ośrodka Kultury. Artyści wystąpią więc na żywo. Natomiast na widowni będzie obecne tylko jury. Także będzie to festiwal pierwszy raz w historii bez publiczności. Ta publiczność zawsze nas cieszyła, W W O K pękał w szwach, gdy to wydarzenie miało miejsce. Teraz będzie inaczej, aczkolwiek no, cieszymy się z faktu, że mam nadzieję, że będzie chociaż tak. Artyści nasi będą przychodzić na określoną godzinę do Domu Kultury i po swoim występie będą musieli opuścić, tak, budynek, tak żeby zachować maksimum tego bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o te wymogi sanitarne.
Mhm. Aniu, od twojej strony, bez publiczności lepiej czy z publicznością? Bo to nie jest twój pierwszy występ na festiwalu.
No zawsze z publicznością jest dużo lepiej, bo publiczność daje energię i ona tak podbudowuje na scenie. Tak, znaczy bez publiczności też nie musi być źle oczywiście, no bo naszą publicznością jest jury i, i jednak jeszcze tam dźwiękowcy i w ogóle, no to, to jest też jakieś jury, ale jednak ta publiczność taka większa dodaje takiej Trochę może odwagi?
No będzie, będzie jury, będzie, będzie jury, no.
Nie wiem, ja
Odwagi? Czy to jest stres, który dodaje odwagi?
no mogłabym nawet tak powiedzieć, bo ja, ja nie mam czegoś takiego, że tak bardzo, bardzo się stresuję.
To jest taki... To...
Znaczy okej, stresuję się.
Bo może jesteś tak, może jesteś kimś, kto jest potocznie określany mianem zwierzęcia medialnego i ciebie to bawi, kręci, żyjesz tym.
Nie. Znaczy sceną, ja bardzo lubię scenę, bardzo lubię stać na scenie i robić coś na niej. No ale publiczność daje taką dobrą energię zazwyczaj. Odbiera się od nich tą energię, którą oni nam dają.
Mhm.
To jest, to jest fajne bardzo. Im więcej osób często, tym lepiej się występuje.
Rozumiem, że twoim zdaniem ten brak publiczności będzie działał troszeczkę na niekorzyść, ale i tak, i tak zamierzasz dać z siebie wszystko.
Tak, zawsze daję z siebie wszystko. Zawsze na sto procent albo i więcej. Ale znaczy, może nie będzie źle, może nie będzie źle. Może też będzie tak samo. Nie wiem, wyobrażę sobie widownię wtedy.
A może jury w tym roku będzie, każdy członek jury będzie robił za pięć sześć osób na scenie, będą krzyczeć, wiwatować.
O, to też jest dobry pomysł. No tak, to też jest jakiś pomysł.
<laughs> Może to jest pomysł na to, zobaczymy. Zobaczymy. A propos jury, wrócimy jeszcze do pani Ewy na chwilę. A kto będzie w składzie jury, pani Ewo?
Większość jurorów to nasi no już przyjaciele festiwalowi, wielokrotnie pełniący funkcję właśnie jurora. E, oczywiście jako przedstawiciel naszej szkoły, gospodarz, e, gospodarz tej imprezy, pani dyrektor Wioletta Zdunowska, e, z ramienia starostwa e, zapowiedział także swoją obecność pan starosta Dionizy Jaśniewicz i mamy trzech muzyków, troje muzyków. E, W tym roku e, pani Barbara Parzęczewski zaszczyci tutaj nasz, e, ob-, swoją obecnością, wesprze pracę jurorów, tak, także już nie tłumaczę kto, <laughs> oczywiście.
Znana, znana naszym słuchaczom, gościła w naszym studiu nieraz, no.
Również Iza Zalewska, też znana, zresztą absolwentka liceum i po raz kolejny zresztą w szeregach jurorów, oraz pan Przemysław Koserczyk, muzyk, od wielu, wielu lat pracujący często nawet jako, jako przewodniczący jury właśnie festiwalowego.
Też znana? Mhm.
Również pewien znany redaktor muzyczny, <laughs> pan Marek Jakubowski.
Nie domyślam się, kto to może być.
<laughs> Tak, i e, mamy jeszcze, ponieważ to festiwal piosenki obcojęzycznej, mamy Bartka Chudzińskiego, e, anglistę, który również od lat z nami współpracuje.
<laughs> Dobrze. Anglista. Dotknęła pani też problemu, o którym chciałbym porozmawiać, może nie tyle problemu, takiej ciekawej sprawy, jeśli chodzi o artystów, którzy śpiewają. Aniu, ale to bardziej może pytanie do ciebie. Język angielski, język inny, obcy i ty, ponieważ to nie będzie twój pierwszy raz na festiwalu piosenki obcojęzycznej, zauważyłaś, w jakich językach jeszcze śpiewają koleżanki, koledzy?
Znaczy, no głównie się śpiewa po angielsku, bo to jest taki...
Why, można się spytać.
Why?
Why not? <laughs>
<laughs> Dokładnie. No bo to jest w sumie taki Nie, że język europejski. Nie wiem, bardzo dużo osób po prostu mówi w języku angielskim.
Może, może nam najbliższy, bo z tym językiem z, od początku szkoły mamy styczność.
Tak, nam w sumie naj... No tak i...
You can say it's our second language or something.
That's right. E, I może dlatego nam jest wygodniej śpiewać po angielsku. Zresztą im młodsi ludzie są, to tym,
Łatwiej?
tym łatwiej nam się uczyć angielskiego.
A, a, a w jakim języku chciałabyś usłyszeć yy, jakiś utwór?
Ja bym chciała usłyszeć każdy język świata na naszej scenie, tak naprawdę.
Pani Ewo, przed wami ciężkie zadanie, ale, ale myślę, że dacie radę.
Oczywiście.
Każdy język świata, niech to będzie celem na kolejne festiwale piosenki obcojęzycznej, a później niech się to przerodzi w festiwal może imienia jakiejś wykonawczyni czy wykonawcy.
Niewykluczone. Ja dodam, że celem festiwalu jest promocja talentów muzycznych młodzieży powiatu wrzesińskiego, właściwie szkół średnich, tak? Ale również promocja nauki języków obcych. Także my bardzo dopingujemy młodzież, żeby wybierała oprócz języka angielskiego, no również te inne języki, które w tej chwili, tak, zachęcamy.
To zachęcamy do tego, żeby nie tylko mówić hello, ale także priwiet.
<laughs> No może być priwiet.
Niech to nie odchodzi całkiem.
Tak.
Y, y, jeszcze jedno. Można się zgłosić, ale czasu jest bardzo mało. Gdzie szukać informacji o tym?
Gdzie szukać informacji?
Tak szybciutko, bo czas antenowy też ucieka.
Najlepiej na Facebooku Ewa Sławska.
Facebook Ewa Sławska. Wystarczy też wpisać frazę Festiwal Języków Obcojęzycznych, a na pewno coś Państwu wyskoczy. Moimi i Państwa gośćmi były dzisiaj Ewa Sławska, organizatorka festiwalu yy, piosenki obcojęzycznej i jedna z artystek, która w tym roku wystąpi, Anna Wardęska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
dziewięćdziesiąt trzy i siedem Radio Września. Najlepsze polokalne.